Cześć, witam na moim kanale w tych ciężkich dla rynku kryptowalut czasach. Cena bitcoina 29 tysięcy spada, nikt nie wie, co będzie dalej i o tym właśnie chciałbym dzisiaj pomówić, a w szczególności o tym, jak hipotetycznie rynek kryptowalut oraz sam bitcoin może być manipulowany. A mianowicie przeglądałem ostatnio kanały innych influencerów i natknąłem się na Da Vinciego, który w swoim nagraniu uważa, że rynek krypto może być w tym czasie, w szczególności w tej hossie, która teraz miała miejsce, być manipulowany oraz ściągany celowo w dół. Posłuchajmy sobie kawałek, jak to tutaj wygląda.
How Bitcoin is being manipulated and why I think so, and why I believe that there's basically 100% chance of that. That's going on right now as we speak. Price of Bitcoin is being manipulated. But effectively, this manipulation did not occur like all of a sudden, okay, you know what? I'm going to manipulate it now. Beep. No, no, no. <laughs> No, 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 no. This is not going on in a sense on a larger time scale. But on a shorter time scale, yes, it is probably going on right now.
No właśnie. I tu mówi, że są różnego rodzaju manipulacje, że może być taka krótkoterminowa, którą widzimy gdzieś na wykresach, że gdzieś tam cena lekko tąpnie, to była manipulacja, ktoś, kto ma dużo bitcoinów, nagle sprzedał, żeby ściągnąć ją do tego poziomu, a potem wystraszyć rynek, wystraszyć resztę ludzi, by sprzedali oraz odkupić niżej. To jest taka krótkoterminowa. Natomiast tutaj mówi nam o takiej, która się może wydarzyć w dłuższym terminie. Jak sobie przewiniemy tutaj dalej, to mówi nam o tym, że jest inny rodzaj manipulacji na rynkach futures.
Manipulated price, because now the people who want to speculate on the price and just don't care about the underlying asset, they just want to speculate. They have nothing to do with the price. Nothing. Absolutely nothing. They don't buy it, they don't hold it, they don't sell it, they don't take delivery, nothing. So, how is that supposed to be affecting the price? It doesn't.
No właśnie, czym są takie rynki, gdzie handluje się na futuresach oraz na ETF-ach? Są to rynki, gdzie nie kupujemy fizycznego bitcoina. Znaczy fizycznego to jest może złe słowo. Nie kupujemy bitcoina, którego możemy sobie przesyłać na portfel lub do innych użytkowników. Kupujemy jedynie ekspozycję na cenę lub jeżeli chodzi o rynki futures, to są normalnie rynki, gdzie kupuje się surowce. I wtedy te surowce są zawsze dostarczane do klienta, że powiedzmy zamawiam sobie ropę, czy kukurydzę, czy jakiś inny surowiec na kontraktach futures i on powinien być do mnie dostarczony za jakiś czas. I wyobraźcie sobie, że na takich rynkach pojawił się swego czasu Bitcoin. I był jedynym aktywem z tego rynku, który nigdy nie jest dostarczany jako prawdziwy Bitcoin. Jedynie ma się ekspozycję na cenę.
Right? If it has nothing to do with the price of Bitcoin. A lot of money's going there. A lot of money's going there, right? To speculate on Bitcoin. And it should it have not existed, those same speculators would have came to the spot market and bought Bitcoin. <laughs>
No właśnie, tu mówi, że wielu z tych ludzi, którzy tam kupują tego Bitcoina na futuresach, mogliby przyjść na normalny rynek, na jakieś giełdy kryptowalut, tam kupić Bitcoina i wziąć sobie do siebie na portfel. I wtedy to oddziaływuje na cenę, bo kupują z rynku, cena idzie w górę, a także ustawiają poziomy niżej, żeby go skupić. A tutaj, handlując na tych kontraktach czy na ETF-ach, ta cena, ona w górę nie idzie. To jest tak jakby tworzona jest ekspozycja na cenę, czyli mamy tak jakby fałszywe bitcoiny na rynkach kontraktów terminowych. Bitcoiny, które nie oddziaływują na cenę, tak jakbyśmy mieli złoto. O, to podobnie działa manipulacja na rynku złota, że mamy złoto fizyczne, które mogę trzymać u siebie, lub złoto tak zwane papierowe. Papierowe, czyli trzymam kontrakt u brokera na dostawę złota, że dostanę złoto, jeżeli będę chciał je odebrać lub na żądanie. A w tym jednym i drugim przypadku nie mogę tego odebrać, czyli jest to nic innego jak dodrukowywanie kolejnych aktywów. To w tym wypadku dodrukowywanie kolejnych bitcoinów, które nie są prawdziwymi bitcoinami.
You see? You see where I'm going with this, right? Because they can spend unlimited amounts of money on speculating on contracts, unlimited, because it doesn't affect the price, right? It's only you who buys Bitcoin, which gives you an advantage, right? Means that eventually when this thing snaps, right, Bitcoin will go absolutely bananas <laughs> because the truth will be revealed eventually.
No właśnie, to Da Vinci mówi, że może to nie jest teraz dobre dla rynku, bo można tą cenę trzymać w ryzach, żeby ona nie podskoczyła wyżej, tu ustawić więcej kontraktów tych sztucznych na Bitcoina, ona nie podskoczy wyżej, zacznie spadać, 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 ale daje nam to pewną przewagę, bo jeżeli już się zakończy ta manipulacja, która nie może trwać wiecznie, to cena bardzo mocno odbije i wystrzeli w górę. I tu jeszcze autor tłumaczy inny sposób, jak takiej manipulacji większej może dojść.
Go with the next way form of manipulating price. Now, the government came to me and said, Da Vinci, we need to stop Bitcoin. I said, can't. Well, okay, we need to slow it down. How can we do that? Well, I can come up with solutions if you pay me enough. <laughs> Just kidding. I wouldn't have done that. But anyways, just to say, I was supposed to work for the government to come up with a solution. One of the solutions I'd say, well, simple, is
No właśnie, a gdyby ktoś przyszedł z rządu i zapytał, jak możemy wpłynąć na cenę bitcoina, mimo że jest on poza naszą kontrolą. Czy jest to możliwe? No poniekąd jest, jak twierdzi autor.
well, you just allow people to lend their bitcoins, right? And you let people also go highly leveraged on their bitcoins, or leveraged 50% or 1/3 of their bitcoins.
Pozwól ludziom grać na dźwigni, tak aby grali za jakąś opcją ceny. I tak, żeby to było mocno przelewarowane, aby mogli stracić te pieniądze przy określonych spadkach. I dalej tu jeszcze tłumaczy, jak to może się dziać.
They provided. And they probably also provided backup contingencies, such as the Fed saying, hey, you know what? We got you back if you do this. I'll print some money and get you back. <laughs> So I wouldn't be surprised if that
Tak, czyli że wtedy niby ci, którzy mogą dodrukowywać pieniądze, mogliby wspomagać taką giełdę, która by sprzedawała aktywa swoich użytkowników, tak aby zbić cenę. Przy zbiciu ceny cena by spadała, likwidowałoby to ich pozycję, zabierało od nich włożony kapitał, włożone bitcoiny, a w razie gdyby giełda upadła, to ktoś, kto może dodrukować pieniądze, mógłby ją wyratować. Tak twierdzi autor, że jest taka hipotetyczna opcja.
That was the case. So yeah, that's how I believe they're manipulating the price of Bitcoin. And yeah, and we see that with the collapse of Bitcoin in like $10,000 in a very short span of time. Because I'm sure somebody bought a bunch of Bitcoin and then sold it in the market and got the price down. Because once we broke through that bottom channel, and we just had to push that envelope, right? Once it was, because it was breaking higher, right? It was breaking higher. And what he did was push that envelope. Just went, boop, nope, you're not going up. No more up. And then boom, he broke it down, and that's it. That's all he
Właśnie, czyli cenę można by, pożyczając od takich ludzi, którzy wpłacają na giełdę, zrzucić cenę o nawet, powiedział autor, 10 tysięcy dolarów bardzo szybko, tak by jeszcze wystraszyć kolejnych użytkowników, uczestników rynku w bardzo krótkim czasie. Także jest możliwy taki duży spadek według niego.
needed to do. And the rest was history, because everybody else did the rest for him, and by selling into that pressure, because hey, that was a clear, traders knew that was a clear signal to sell everything, because we were going down with the ship, unfortunately. So with that said, that's how I see manipulation happening in the market. And I don't see it ever changing until the United States dollar collapses. And then we see all the manipulation that's clear. And then, but between now and then, right, we're still going to have more price swings where we have the bull market, bear market, bull market again every 4 years until the U.S. government collapses and the dollar collapses, because that's coming.
Czyli, że według Da Vinciego będziemy mieli takie podobne cykle, będzie hossa, bessa przez ten cały czas i to będzie się działo, ta manipulacja, o której mówi, ta długoterminowa, długotrwała manipulacja, ona będzie występować już od, powiedzmy, tej hossy, co widzimy, będzie występować przez kolejne wszystkie cykle. Będziemy widzieli, jak cena niby zaczyna rosnąć, za chwilę spada, bo ktoś ma na tą cenę wpływ.
That's coming. It's not going to be the end of the world. Don't be scared. Don't be going, oh my God, you're a fearmonger. The world doesn't end just because the United States loses power. Okay?
Także świat się nie skończy, wszystko według niego będzie dobrze. No i jakby to mogło wyglądać na Na rynku, co powinniśmy robić w takiej sytuacji? No tylko zaznaczę od tego momentu, że to, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną. Każdy jest dorosły i podejmuje swoje własne decyzje. Ja tylko powiem z własnego doświadczenia i z tego, co ja będę robić, że nie powinno się teraz sprzedawać. Nawet gdybyśmy zobaczyli taki spadek Bitcoina do niskich jakichś kwot z 29 do 24, 20 tysięcy, jest to możliwe. Wszystko jest możliwe. Jeżeli tracimy płynność na rynku, na giełdach jest teraz jakieś 2,5 miliona bitcoinów z 19 wydobytych, to jest dość mało. Jeżeli ktoś teraz zrzuci za mocną cenę, to ona bardzo dynamicznie poleci w dół. Więc ja bym nie sprzedawał w takich momentach, bo w każdej chwili może nastąpić jakieś odbicie w górę. I nikt nie wie, kiedy to odbicie, prawda, nastąpi. Nie są to pierwsze spadki na tak zmiennym rynku, jakim jest rynek kryptowalut, więc nie powinno nas to absolutnie wystraszyć. Tym bardziej, jeżeli nie inwestujemy dużych kwot, więcej niż jesteśmy w stanie stracić, to takie spadki nie powinny być dla nas powodem do paniki. Jedyne, co powinniśmy robić, to zachowywać się racjonalnie. Jeżeli spada, a wiemy, w co inwestujemy, wiemy, czym jest Bitcoin, dokupować, uśredniać cenę i zawsze wyjdziemy na plus. Dzięki za odcinek, trzymajcie się, cześć.